Na czym polega i kiedy się uchwala prowizorium budżetowe, będzie mówiła radna pani Magdalena Tomczak.
Rozmawiamy dzisiaj z panią Magdaleną Tomczak, radną naszego miasta oraz przewodniczącą Komisji Budżetowej. Pani Magdo, co to w ogóle jest budżet?
Sądzę, że nie potrzeba tego tłumaczyć żadnej gospodyni domu, bo ona doskonale wie, że nie może więcej wydać, niż otrzyma pensji od męża, swojej pensji. I to jest właśnie budżet. Skoordynowanie wydatków z dochodami, z tym, co się może uzyskać. Bo jak już nie jeden raz słyszeliśmy, tak krawiec kraje, jak mu materiału staje. I miasto tak samo nie może więcej wydać, niż uzyska przychodów. I to jest właśnie budżet miasta.
No właśnie, pani Magdo, a kto ustala budżet w takim mieście jak Wolsztyn?
Proszę pana, najpierw zgodnie z terminem do dnia 15 listopada zarząd wspólnie z główną księgową ustala tak zwane prowizorium budżetowe oparte na dochodach uzyskanych za 3 kwartały roku bieżącego. Na podstawie tego uchwala się tak zwane prowizorium budżetowe. Przede wszystkim polega ono na uchwaleniu, jakby, no nie uchwaleniu, wyliczeniu, ile my w roku przyszłym prawdopodobnie będziemy mieli dochodu. Prowizorium budżetowe nie jest niczym obowiązującym, służy do zorientowania się i nas, i władz, bo do władz musimy posłać to prowizorium, na ile można liczyć. W tym roku na przykład prowizorium budżetowe zgodnie z wyliczeniami zamyka się kwotą 71 miliardów 697 milionów. Czy to dużo, czy mało? Trudno powiedzieć. Podług niektórych to się wydaje, że to są sumy astronomiczne, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę wydatki, jakie miasto czekają, to ta suma starcza praktycznie ani nie na zaspokojenie powiedzmy, samej infrastruktury. Na podstawie teraz wydatków, raczej dochodów, które uzyskamy prawdopodobnie, sądząc po wykonaniu dochodów zeszłego roku i po wskaźnikach uzyskanych z władz centralnych, z władz wojewódzkich, ile mogą wzrosnąć podatki, opracowuje się plan wydatków, który też musi się zamykać tą samą sumą, która jest na przychodach. Tak samo musi wynosić 71 miliardów 697 milionów. To musi się zamknąć dlatego, że w przeciwnym razie miasto musiałoby zaciągnąć kredyty na finansowanie deficytu budżetowego i z góry trzeba by określać źródło ich finansowania. No, w prowizorium budżetowym jest to raczej rzecz rzadko praktykowana, nie wiem. Wolsztyn jeszcze nigdy nie praktykował tego, żeby z góry zakładał deficyt budżetowy. Nie wiem, jak to robią gminy, które są, jak się to mówi popularnie, pod bilansem.
Czy uda się w przyszłorocznym budżecie zamknąć ilość wydatków w dochodach?
Proszę pana, w tej chwili przygotowane są materiały. Prowizorium budżetowe poszło już 15, zgodnie z terminem, na 15 listopada. W tej chwili, jak pan widzi tę teczkę, przygotowane są materiały dla każdej komisji. Każda z komisji dostaje tak zwany koncert życzeń swojego resortu, swoich, powiedzmy, oświata, oświaty, kultura, kultury, prawa, prawa. I na komisjach odbędą się dyskusje. Komu co można skreślić? Bo cyfry rzucone tu w wydatkach opierają się też w zasadzie na wybranych zagadnieniach z tych materiałów, które dostarczone zostały skarbnikowi gminy oraz na uznaniu zarządu i panów burmistrzów, co właściwie, które zagadnienie jest priorytetowe dla gminy i co musimy robić. Zobowiązuje nas to, że jesteśmy w tej chwili jedną z 6 najlepszych gmin ekologicznych w Polsce i chcielibyśmy ten kierunek na ekologię utrzymać nadal. Więc duże wysiłki będą skierowane w tym kierunku, aby Nie skreślać, o ile to będzie możliwe, inwestycji polegających na oczyszczaniu powietrza, jezior, na budowie dróg. No ale niestety to jest raz, że potrzeby w tym zakresie, jak pan przekona się sam na załącznikach, które pan dostanie na swojej komisji, potrzeby w zakresie infrastruktury wynoszą 80 miliardów, a nasz budżet, prowizorium budżetowe zamyka się sumą 71 miliardów.
7.
Nadwyżkę budżetową, jaką spodziewamy się w tym roku uzyskać, przeznaczymy na spłatę kredytu.
Wszedł nam tutaj taki pesymistyczny ton troszeczkę.
Tak.
Ja myślę, że jako takie podsumowanie chciałbym tylko się Pani zapytać,
Proszę pana, chcę powiedzieć, że zwiększą się nieznacznie, to muszę już ludziom zawczasu powiedzieć, zwiększy się podatek od nieruchomości. Co Wolsztyn stosunkowo tak ma mały podatek od nieruchomości. Bo proszę sobie wyobrazić, że na przykład od budynków mieszkalnych my mieliśmy stawkę 900, a górna granica zeszłego roku w Zielonej Górze była 1 300 000. My na ten rok proponujemy 1 188 000, a Zielona Góra 1 757 000. To jest, proszę pana, o 550 złotych różnicy na metrze kwadratowym, więc staramy się, żeby, to znaczy zarząd się stara, jak mówię zawsze my, komisja też nad tym będzie debatowała, żeby nie obciążać za dużo ludności, nie były zbyt drastyczne i żebyśmy nie stanęli przed takim alternatywą, że ludzie przestaną płacić i zamiast mieć coś, nie będziemy mieć w ogóle nic.
żeby te podwyżki nie były zbyt drastyczne.
Więc będzie trudne do wyważenia, żeby, jak to się mówi, i wilk był syty, i owca cała. Na ile wszystko wzrośnie, to my też jeszcze nie możemy powiedzieć, zwłaszcza w infrastrukturze, ile wzrosną koszty materiałów.
Pani Magda, ja myślę, że ten temat jest jeszcze otwarty, że będziemy musieli się jeszcze spotkać nieraz
Jest otwarty. Nieraz, no może nie ze mną, ale na komisjach ludzie mogą już zawczasu zgłaszać swoje, powiedzmy, zapytania i uwagi kierować do radnych ze swojego okręgu wyborczego, który, no, większość przewodniczących komisji jest także w komisji budżetowej, ale materiały Oświata dostała materiały wszystkie dotyczące oświaty, kultury i kultury.
okręgu wyborczego. Tak.
Ochrona środowiska dostała sportu, rekreacji i praktycznie każdy gdzie się może zgłosić, a jeżeli będą sobie, powiedzmy, słuchacze telewizji kablowej życzyli, żeby uzyskać jakieś informacje już ode mnie bezpośrednio, to mogą je zgłosić do państwa i wtedy porozmawiamy o tym, co ludzi najwięcej boli, albo o tym, czego ludzie absolutnie nie rozumieją, czemu to jest tak, a nie tak.
I praktycznie każdy chyba wie, gdzie ma się zgłosić razem ze swoją prośbą. No właśnie, i wydaje mi się, że to jest chyba najlepsze zakończenie naszej dzisiejszej rozmowy.
Jak pan uważa? Ja sądzę, że rozmowy się przydają zawsze, bo już chociażby wydatki na zakup sprzętu medycznego, czy na to, którą szkołę należy dofinansować, co zrobić, czy skończyć jedno, a w drugiej zacząć salę gimnastyczną, czy nie, to będzie na pewno bardzo dużo kontrowersyjnych opinii na te tematy. Na temat, którą ulicę robić, a każdy się będzie pytał, czemu nie moją. No ale wszystkim od razu dogodzić nie można.
Dogodzić nie można. Dziękujemy bardzo za rozmowę.
Komisje pracują. Jak pan widzi.